Wiersze o emocjach i nawykach, nie tylko dla smyka, napisała Ania Osipiuk. Jeden z nich przeczyta Ania Klimowska. Okazuj życzliwość. W pewnym miasteczku, gdzieś niedaleko, żył pan, który pisał wiersze. Czy wiecie, jak się ktoś taki zwie? Kto z was odpowie pierwszy? To pan poeta. Skąd wiedzieliście? Ach, dużo wierszy już czytaliście. Więc pan poeta któregoś ranka wstał w bardzo złym humorze. Nie wiedział, o czym napisać wiersz. Czy ktoś z was mu pomoże? Wasze pomysły na pewno bardzo pomogłyby poecie. Niestety, wtedy ich jeszcze nie znał, więc powstał wiersz o kotlecie. Poeta nie był zadowolony, więc wiersz wyrzucił. Gdzie? Do śmieci. Sam włożył płaszcz i wyszedł na dwór, w nadziei, że coś go oświeci. Drapał się w głowę, myślał i myślał nad swoim nowym wierszem. W tym czasie w niebie wiatr, deszcz i słońce kłóciły się, kto jest silniejszy. Dyskusja trwała bardzo długo i jedno z niej wynikało, że żadne z nich dwóm pozostałym ustąpić za nic nie chciało. Nagle spojrzały razem na ziemię, gdzie był ów pan na spacerze, i ustaliły, że wygra ten, kto płaszcz mu pierwszy zabierze. Pierwszy do boju stanął wiatr i zaczął wiać jak szalony. Skutek był taki, że pan poeta był mocniej opatulony. Potem spróbował sił swoich deszcz. Tak pewien swojej mocy padał i padał, lał i lał. Biedaka całkiem przemoczył. Poeta nasz przemókł na wskroś. Deszcz spisał się doskonale. Ale niestety pan poeta płaszcza nie oddał wcale. I wówczas słońce podjęło próbę i z nieba zaświeciło. Świeciło długo i łagodnie, aż mokry płaszcz wysuszyło. Poecie było wreszcie ciepło, więc przysiadł na kamieniach, spokojnie zdjął sam gruby płaszcz i westchnął ze zmęczenia. Popatrzył w niebo i w tej chwili uśmiechnął się z radości, bo właśnie wpadł na pomysł, że napisze o życzliwości.
Życzliwość to przyjaźni klucz, co więcej drzwi otwiera, niż wiatru siła i deszczu moc, gdy na te drzwi napiera. Życzliwość pragnie, by każdy miał to, co i ty masz dobrego, jak słońce, które ciepłem swym dociera do każdego. Każdy z nas może coś komuś dać, pochwalić kogoś szczerze. Na uśmiech też każdego stać, ja w to głęboko wierzę. Życzliwość nie kosztuje nic, a warta jest tak wiele. W dodatku tę właściwość ma, że mnoży się, gdy ją dzielisz. Dziękuję bardzo.